Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w odcinku z serwera kloc SMP. Dzisiaj będziemy budować czaszkę, ponieważ niedługo mam operację twarzy i każda osoba na live mogła kupić swoją główkę. Tą główkę umieszczę w środku i dziękuję każdemu, kto dołożył się do operacji twarzy. Zostawcie łapkę i zapraszam do oglądania. Także jak widzicie, nowe osoby doszły też, jest to LJPL, Akiri i Boro ma nowy kanał na samym końcu, dlatego ma tylko 323 subskrypcje, także może dzisiaj trochę Boro przybustujemy, więc zobaczymy, czy się uda. Mamy skończony efekt mgły i zaczynamy dzisiaj robić czaszkę. I czaszkę zrobimy oto w tej skale i do czaszki oczywiście włożymy te wszystkie głowy, bo 10 zł możesz kupić sobie swoją głowę i to bardzo pomaga mi też w operacjach, także zapraszam. Więc sama czaszka cała powstanie, widzowie, z diorytu. Będziemy potrzebowali zejść do kopalni, bo dioryt, no ciężko go znaleźć tutaj u nas w skrzynkach, chociaż tutaj są 3 dioryty, chociaż u tych u góry może być, bo tam dużo kopaliśmy, pamiętam. Dioryt, 38 diorytu, 48 diorytu, trochę tego diorytu będziemy potrzebować, to jest jeszcze stak diorytu, tu nie i tu nie. Mamy tyle diorytu, co jest bardzo małą ilością, potrzebujemy trochę więcej. Dobra, to pójdziemy sobie. Co to za nowe? Akiri i LJ, LJPL i Akiri. Akiri to narzeczona LJ jest jak coś, cyk, dodajemy te głowy. Tak, jeszcze szukam jakiegoś drewna tutaj, ale widzę, że nie, a może pójdziemy Marka okraść? Zobaczymy, może Marek ma. Jezu, mój współlokator, z którego nawet jak chcę okraść, to go nie mogę okraść, bo nie ma z czego. Tak naprawdę nam potrzebna jest tylko łódka, crafting. Widzowie, to idziemy do tej jaskini kopać ten, no wiecie co. Musimy tego dużo, tego diorytu zdobyć. Praktycznie, no całe eku bym chciała zdobyć. A może da się skraftować dioryt? Ale my tam weźmiemy sobie cały stack. Tego diorytu jest dużo, także to ile? Z 5 minut nam zajmie? Dobra, chyba mamy, widzowie. Tyle powinno wystarczyć. Tutaj robimy, widzowie. Tutaj robimy. Ja odpalam sobie schemat i zaczynamy budować. Dobra, takie coś, widzowie, musimy zrobić. Finalny efekt ma wyglądać tak. Jak on będzie wyglądał, to nie mam pojęcia. Dobra. Ja nie wiem, co tam jest, widzę. Co to jest? Powiedzmy, że odwzorujemy to idealnie. Może się uda, może nie. Dobra, osoby, które będą <laughs> pomagały mi tu budować, wstawiam.
Elfo Games.
Nie no, gituwa jest, widzowie. Normalnie potężne zęby są zrobione. <laughs> Widzowie, to jest za trudne. No nie wiem, widzowie, coś mi tutaj śmierdzi z tą głową. <laughs> Chłopaki, co myślicie? Jest git? Chyba jest git. Patrzcie, patrzcie, widzowie. Typowa polska budowa. Wszyscy siedzą, a jedna osoba pracuje. Jeszcze kobieta w dodatku. Tak mój mózg to widzi. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale tak mój mózg to widzi, widzowie. I powinno być totalny pogchamp. Tutaj niby taki słaby efekt jest, bo jeszcze tego drewna nie ma. Tylko z tej strony patrzę, czy jest wszystko ok, ale jest ok. Nie, jest git, jest git. 10 na 10, widzowie. Widzę, że wam też się podoba.
User was moved to your channel.
Co mogę?
Siema, Deboro, potężny gościu.
Witam, witam. Przychodzę w dobrych zamiarach, przychodzę tutaj się dobrze stradować. Jestem dopiero u Sandry, więc musisz tutaj poczekać chwilkę.
Dobra, a masz to drewno?
Lekko brązowe. Ale jak się przymknie okno, to takie czarne będzie.
A, okej. Daj tam czarny beton.
Ło!
Możemy dać w sumie czarny beton. Musimy sobie naprawić seta też, widzę, po ostatniej walce z Kubiksonem. Kto nie widział, polecam odcinek. I co, ty chcesz książki generalnie?
Tak, najlepiej 3 staki. Za 5 diamentów.
Nie no, 5 za stack miał być. Uuu, dobra. Masz stack i dawaj diamenty.
Rzucił, jak dla psa jeszcze zabrał wszystko. Ja mam 4.
A czekaj, 4?
Ale możesz normalnie rzucić te diamenty. Ale to nie jest czarne drewno przecież.
Ale wygląda prawie jak czarne.
Ej, jaki dzban! Dobra, idę stąd, nara. Widzowie, nie, no z nim się nie da zrobić trade'a, widzowie. Nie da się zrobić trade'a. Jeszcze gołębie atakują. O, dobra, jest gra. O, dobra, nawet nie musimy iść. Dobra, i czarny barwnik. Witam. Z węgla się nie da niestety czarnego barwnika, więc musimy iść na meduzy. Mamy 10 tysięcy złotych celu, widzowie, dziękuję. Lecimy dalej, zobaczymy, ile nam się uda uzbierać. 7 jadę już do Warszawy, więc już nie będzie streamków od 7 przez prawie 3 tygodnie, ale 9 mam operację, więc do 7 mam ostatni czas, żeby wypłacić pieniądze, więc zobaczymy, ile się uda uzbierać. Cyk, czarny barwnik, okej. I teraz tak, robimy szybką betoniarę, widzowie. Okej, let's go. No i skamuje widzów na czas betoniarkami, a widzę, że ktoś tutaj oglądał. Tyle nam wystarczy, więcej nam nie jest potrzebne, spadamy. Dobra, i let's go. Co to znowu jest? Nie, no on po sobie nie sprząta. Zaraz dojazd Markowi robimy, no normalnie. Tutaj zabudujemy. <laughs> Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać, widzowie. <laughs> Przecież to tak nie pasuje, że aż to jest śmieszne, widzowie. Ja tego zostawiam, to aż tak nie pasuje, że to jest śmieszne. Ale potem to najwyżej zmienimy. Na razie mi się podoba, git jest. Teraz sobie tylko tu w środku ładnie wykopiemy wszystko. Nie no, kozak jest, widzowie. Dobra, i tutaj będzie tak, tu będzie wejście i tu będą, trzeba rozkopać dużo miejsca, bo tu będą te wszystkie głowy, więc idziemy po beacon. Raz, dwa, trzy, cztery. O nie, niektóre główki przeszkadzają. Odsuń się. Hejs 2, hejs 2. Tutaj musimy wykopać miejsca tyle, ile się da. To jest skarbiec głów. Losowe bloki rozwalamy, a potem coś tutaj jakąś strukturę postaramy się zrobić. Okej. No niby to jest niepozorna głowa, w środku jest tyle miejsca. Dobra, idziemy po tego, naprawić kilof. Dobra, czy to wystarczy już? Tak myślę. Czy to pomieszczenie już wystarczy? Czy ono jest za duże, czy za małe? Za duże? Człowieku, tam jest tyle głów, że to jest hit, a jeszcze będzie tyle głów, że w ogóle. W ogóle zastanawiam się nad zmienieniem niku na nataliewastaken na Nati. Dobra, git. Blackstone'a dużo, widzowie, będzie potrzebne teraz Blackstone'a. W tamtą stronę jest bastion. Idziemy po wszystkie rzeczy, które się da zgarnąć z tego bastionu. To jest nasza misja na razie.
Dawid podkreślenie wpłacił 10 zł, a mnie zapamiętasz, bo ogólnie. I pozdrowisz?
Co jest? Widzieliście to? The fuck? Co jest? Mój mózg wybuchnął. Portal mi się przed twarzą zrespił, widzowie. Co jest? Jaka jest na to szansa? Portal przed twarzą. Jaka jest na to szansa, widzowie? Chłop akurat sobie zrobił portal i się zrespił tutaj. Przed moją twarzą. No chłop mi zrespił portal przed twarzą. To nie było przecież zgrane, widzieliście. Takiego dojazdu to jeszcze nie widziałem. Wyobraźcie sobie taki dojazd na Manhuncie. Na to było 0,00001% szans. Ja nawet nie wiem, jak policzyć szanse, widzowie, na to. Kopię wszystko, bo my sobie też to randomowo będziemy stawiać w naszej głowie.
Patrzcie, co robimy. Robimy akcję, widzowie. <laughs> Syp! Nie, kilo spadł! O, są itemy. Kilo spadł, oddamy mu. Spokojnie. Ja chciałem go tylko rzucić do lawy. Miał potkę na Fire Resist, uratowałby się. Że ja wiem, że on się nie obrazi, dlatego sobie pozwoliłem, bo to jest Boro. Spokojnie, spokojnie. Ja znam charakter Boro, to jest mój kuzyn. Ja wiem, że się on nie obrazi, dlatego sobie pozwoli. O, jest drewno! Respimy twoją łypę. <laughs> Ty jak popatrzyłeś na mnie. Kilof ci się spalił.
No to tak.
<laughs>
Sprawa rewanżująca jest taka, że tutaj nie będzie żadnej kary w stylu żadnego hunta, nic nie będzie na ciebie tutaj zrobionego.
Okej. No.
Jeśli oddasz mi netherite'owy kill zenchantowany na wszystkie enchanty i...
Czy ty pogrzało cię?
Tak, to żyć.
Chodź ze mną do bazy, mogę ci dać jakiś...
Dobra, idziemy, idziemy.
Mogę ci dać diamentowy kilo z full enchantami, bo netherite raz, że nie mam, a dwa, że no chyba cię pogrzało trochę. <laughs>
Ale tutaj ten, ale tutaj level, wiesz, jeszcze ten, miałem tutaj 50 level. No i wiadomo, na kogo tutaj będzie hunt robiony.
Musiałam, no musiałam, widziałem. Boro, tu, chodź, wskaż w dół. Dobra, oddam ci, dam ci co straciłeś, nie ma problemu.
Nie no, to jest na mojej osobie, tutaj pranki są robione, to się nie podoba, tak nie ma być tutaj.
Nie no, tylko tobie zrobię pranki, bo wiem, że ty się nie pogniewasz przecież, spokojnie. Chodź do mnie, to ci dam.
Uczek!
Teraz to nie była moja wina. No coś tam zostało. <laughs> Niestety nie ma to jak w ciągu 3 minut 3 śmierci zaliczyć.
Nie, 4, bo jeszcze mnie z Blaze zepchnął.
Koksem jesteś, Boro, naprawdę. Nie zmieniaj się. Co ci mam dać? Siekierka plus kilo.
Łopata, enchantowana była. Spodnie, tarcza.
Tak, no tarczę to sobie już zrobię, no bez przesady, co? To jest jeden żelazo, rozumiesz?
Ej, ale to nie ja się zabiłem, tak?
Szukaj lapisu lepiej, bo nie wiem, czy mam zaenchantować, jak ja lapisu nie mam. O, dobra jest. Dobra, enchantuję losowo.
Ej, ale wszystko najlepsze ma być na tych kilofach. To tam było efektywności piątka, mending.
Dobra.
A, i jeszcze miałem totem nieśmiertelności, wiadomo.
Słuchaj, Grzegorz, takie wypadły. Powiedz, co ci podoba się, a co nie.
To tak.
<laughs>
Syf. Siekierka jest dobra. Skam totalny. Nie dość, że to przecież człowiek przyjdzie.
A to po co żeś przyszedł i żeś stał i mnie prowokował tam, co? <laughs> Czemu Marek cię zabił? <laughs> Co?
O, nie wiem, nie wiem, no nie wiem, no nie.
Boro, chłopiec do bicia. Jeszcze mending mu nałożymy, będzie git. Wiesz, resztę itemów to z Markiem dogadaj, nie? Masz.
No jak resztę, no o i te.
No przecież nie ze mną, co ja ci nie zabijam, przecież masz.
To weź go klepi.
Oddaj itemy. Nie wziąłem nic, napisał. Dobra, niech pokaże kieszenie. O, wejdź na jego live. No to dogadaj się z nim, ja idę nara.
Ale kilofu tu nie mam ani tego.
No przecież kilof ci dałam! Do ręki!
No tak, ale zginąłem.
Nareszcie się udało. On jak kleszcz, jak się przyczepi, to już nie puści. Nie no, tak szczerze, to nie robimy sobie takich pranków, widzowie. Tylko akurat wiem, że Grzesiu jest w porządku i Grzesiu nie będzie smutny i zły na mnie. Także Grzesiu jest koks. Teraz kopujemy teraz podłogę, dajemy tutaj ten blackstone cały, jakąś drogę zrobimy z dywanów i tu u góry też damy jakiś blackstone na ścianach i zwisające kości z sufitu. Taki jest pomysł na razie.
W ogóle ostatnio na Instagramie zrobiłem taki mały konkursik, że jak ktoś chce zrobić mi baner na YouTube'a, to może zrobić. Najlepiej rysowany, super by było rysowany i na kanał Nolif. Więc jak ktoś chce, to może zrobić i wysłać na Instagrama, także będę wdzięczny. Nie wiem jeszcze, co za to będzie, ale jak ktoś chce zrobić i komuś się nudzi, to jak najbardziej, bo muszę zmienić w końcu, bo jestem tam stary i swojej postaci jeszcze, ale trochę coraz ciężej zaczyna się kopać przez to, że już skopię. Co jest? No to jeden kocur rzeczywiście, ale ja nie spodziewałem się, że tutaj jakiś top donator jest. Nice, kocur, dziękuję. Dobra, kocur jest... Co jest? Dzięki, kocur. Miałem powiedzieć, że kocur nie jest top 1, ale chyba już jest top 1. Kocur jest top 2. Dzięki, kocur, 350 zł. A ktoś pisał przed chwilą, że LJ dostał 500. No to kurde, widzowie, widzicie, my też dostaliśmy 500 prawie, znaczy 350. Okej, to jest historia. Co jest? Jaj przebity. Ale tak ogólnie do top 1? Dziękuję ci, naprawdę. <laughs> Aż nie wiem, co powiedzieć. Na Tipo, od czasu jak przerzuciliśmy się na Tipo, to Kocur jesteś top 1. Jesteś top 1, Kocur, także nie musisz już wysyłać, pobiłeś wszystkich. Kocur 1. Dobra, mamy główkę Kocura. Widzę, że potężna jest. Zrobię specjalne miejsce dla Kocura, w którym po prostu postawię jego głowę. Co jest? Dzięki, Kocur. Jak wygrasz, Kocur, to wbijesz, bo nie mogę za top donatorki sprzedawać wejście na serwer Kocur. Wierzę, że uda nam się zagrać jeszcze. Jak nie na Kloc SMP, to gdzieś indziej. Chociaż może kiedyś zrobię taki dzień event, że puszczę po prostu cię na przykład, albo jedną osobę właśnie i mi najwyżej z czymś pomożesz. No i będzie taki stream z widzem. <laughs> Dzięki, Kocur. Nie, no nie wierzę w to. 750 zł, Kocur. 11 tysięcy złotych dobiliśmy. Wykładanko, najlepsza rzecz na świecie. Ej, no git, z tej strony to już fajnie wygląda, widzowie. Co ty tu robisz? Proszę pozbierać te grzyby. Niech zbiera to, a nie przyszedł nam grzyby stawiać. Sprawa wygląda tak, że dzisiaj dokończymy tą głowę, co zaczęliśmy wczoraj i będzie fajnie chyba, nie? Potrzebujemy tego Blackstone'a, więc potrzebujemy iść znowu do tego, do Bastionu i będziemy mogli skończyć to, a potem będziemy dalej się zajmować. Sobie tak myślę, ty może kiedyś by zamieszkać w Bastionie, przecież to by było kozak. Rozkopać sobie bastion i zamieszkać w środku w Bastionie, jak sobie tak kopię. Dobra, chyba wracamy, bo powoli widzę, że zapełnia nam się miejsce w eku. Ło. Dobra, dokończmy sufit, widzowie, i już mało zostało tego sufitu. Dobra, i teraz tak, robimy tu skrzynię na razie. I tak, podkładamy całe drewno na razie. Dobra, cyk, zrobimy sobie łódkę i sobie zjedziemy na dół. Okej, i lecimy węgiel. Węgiel time, widzowie, po prostu trochę węgla potrzebujemy. No i to jest kopanie węgla. Kilo fortuna i jazda. Dobra, wystarczy nam. Lecimy, widzowie, spadamy stąd. Patyki i soul sand i będziemy mieć wszystko. Dobra, robimy tak, te pochodnie, potrzebujemy ich ile się da. To, o, pierwszy raz to robię. Więc tak, w tych miejscach, w którym jest głębiej, to będziemy stawiać. O, musi być tego dużo, bo jednak tu jest dosyć ciemno. Jak to wygląda? Kozak jest. Tu będą te główki wszystkie. Będziemy myśleć, jak je ułożyć, ale jeszcze będziemy jakieś ozdoby musieli dać.
Pójdą przez środek, chociaż to nie jest wycentrowane, widzę na środku to wejście, więc te dywany zepsują efekt. No, chyba zepsują. Chyba jednak nie dodamy tych dywanów, widzowie. O, to będzie spoko, trochę dłuższe. Ciemne deski i tu by były pierwsze głowy, to by było spoko. W różnych losowych miejscach przydałyby się półpłytki właśnie, na których by były różne losowe głowy widzów. Potem będziemy tu wszystkich do tego skarbca wrzucać. Tu będzie takie pierwsze miejsce, w którym będą głowy i głowa na łańcuchu. Kurde, no nie. Niestety nie da się tak zrobić. Tu będzie kolejna, tu będzie kolejna, na tym tutaj. Potem wydamy sobie armor standy. Na razie zbieram losowo, widzę, i potem będziemy to naprawiać. Cyk. Dobra, tutaj tak, trofeum z głów pierwsze zrobione. Weźmiemy te bloki kości i jakoś losowo sobie walniemy blok. Dobra, to niby, że to tak podtrzymuje. Nie no, fajnie to wygląda i na tym też będą właśnie główki stać. Jakieś akwarium z główkami by się przydało też zrobić. Takie, miałem tutaj taki pomysł. Coś takiego, takie zamknięte głowy chciałem zrobić też. Takie podium z głów będzie. Cyk, cyk. I tu będą kolejne. Okej. Nie no, przecież to jest 10 na 10, widzowie. Creeper mi się tutaj nie podoba kompletnie. Tu jest za ciemno. Kolego, przepraszam cię. Telewizor. No i telewizor jest pogerski totalnie. Na razie mamy dużo miejsca, ale potem z tym miejscem będą problemy. Cyk. Cyk. Ty najazd mamy, widzowie. Najazd mamy. Najazd zombie. Jak normalnie z Creative'a ktoś by je zrespił. Co jest? Dobra, tu są wszystkie główki. Tu jest dosyć pusto z tego, co widzę w tych główkach. To tutaj jakieś główki na podłodze, żeby ożywić to. No nie wiem. Tu jestem w czasce, jakoś pomóc dekorować to. Coś takiego. Tu są jakieś itemy, możesz popostawiać coś. I ten, jeszcze musimy tego stone'a przepalić, bo chcę zrobić te armor standy.
Bo te białe filary mi się strasznie gryzą.
Mi się podobają właśnie.
Wiesz, czego mi tu brakuje na nich? Brakuje mi tych różowych trapdorów.
Już nie ma różowych trapdorów. Dobra, armor standy się robi z półpłytek, tak prawda? Armor stand, a nie z całych bloków. Róbmy tutaj z półpłytek. Tak, dokładnie.
Hej, ozdobiłam ci trochę te pilary, żeby takie łyse nie były, nie wiem, czy widzisz.
Bugdziaczek, dzięki za wspierającego. No, git, może być. Czekaj, jak wygląda podium, tak? Tutaj z prawej jest ten i tutaj jest najgorsze miejsce na podium, tak? Tu, ale nie wiem kto by...
Nie ma najgorszego miejsca na
W sensie, no trzecie. Ostatnie w sensie. Masz rację, nie ma najgorszego. Dawaj, stawiaj, bo ja mam trochę główek przy sobie.
No fajne to też wygląda.
No, stawiaj gdzieś, bo ja mam trochę główek. Cyk. Lecimy, widzowie, z główkami. 25% celu. Uhu, 1/4. Dziękuję, widzowie.
Blue wpłacił 5 zł. Mam taki pomysł, że wejście do tej czaszki będzie zablokowane, ale będzie przed
Masz swoje ulubione główki. Masz jakieś ulubione?
Ja?
wejściem i wyjściem pól płytka, która aktywuje mechanizm, który otwiera wejście do czaszki.
No.
Dobra, Blue, będziemy potem kminić.
<laughs> Okej. Akurat musisz mieć taką główkę, kocur, naprawdę. Akurat to będzie ten, miejsce dla kocura. Cyk. Tutaj będzie taka niby, o, tu ognisko by się przydało. <laughs> Co to jest? <laughs> Jest.
O nie, to mi się kojarzy z...
<laughs> Z niczym. Tacy poddani powinni być. Potem będziemy, nie wiem, gdzie będziemy upychać te wszystkie całą resztę głów, ale każda głowa będzie lądować w tym miejscu, widzowie. Na razie sobie tutaj postawimy te główki. Okej, ten filar będzie taki główkowy. Ale sad głowa.
Ojejku, nie płacz. Mam ochotę przytulić widza, którego jest to główka.
Ale sad. <laughs> Tu jakiś kolega stojący by się przydał. Tu. Dobra. I teraz tak.
Wpłacił 100 zł.
Co jest?
Siemanko Natalię, tutaj Farel, poproszę główkę w jakimś super miejscu.
<laughs> Dzięki, Farel. 100 zł mówisz, Farel. Dobra. Dziękuję, Farel. Panie Farel, jakąś półkę youtuberów trzeba, Sandra, zrobić.
Półka tu jest, patrz, tu jest ładny kącik gdzieś przy wejściu.
Nie, tutaj tak widoczny kącik youtuberów.
Może tu gdzieś.
Tu.
To jest przy samym wejściu. O, no dobra.
No.
To w ten sposób?
No.
B19RR10 wpłacił 100 zł, a może jednak mam D.
O, okej.
<laughs> Dzięki, macie Jezu, 100 zł. Które miejsce masz już? Piąte miejsce. Wystarczy już, dziękuję. B19R10. Weź mi powiedz, jak masz na imię, bo mi się zawsze źle to czyta. Farel. To przepraszamy. Właśnie coś mi nie pasowało. O, o. Nie no, fajnie to wygląda, podoba mi się to. No, jest tutaj, ale tu się dzieje dużo. Na razie są tylko żelazne ludziska, bo no, brakuje nam innych surowców. No nie, Błażej, 69 zł wysłał. Co jest z Błażejem?
B19RR10 wpłacił 69 zł.
Ty musisz tu stać cały czas. Dzięki, Błażej, jeszcze raz tutaj. O, jest lokaj i on przyjmuje zamówienia.
Okej.
<laughs> No, ja już mam tu swoich faworytów.
To na przykład jest z anime na stówę.
O, ten jest też fajny, no.
Jest glitchowany, super jest.
Mamy top 3. Dzisiaj <laughs> Błażej na top 3 wskoczył.
Nice.
Także, no i brakuje nam top 2 miejsca. Dzisiaj jest stream z główek dosłownie. Ale takie, widzę, że takie na topce są takie potężne skiny. Takie, no potężne są te skiny. Dobra, widzowie, niech będzie. Paczka od YouTube. Zdejmujemy folię, znaczy taką gąbeczkę super. Dostajemy list, jak zawsze super list. Super list, który nikogo nie interesuje, bo jest wydrukowany, jest cały czas na nich to samo napisane. I mamy guzik, ludziska, kolejny guzik od YouTube'a, więc wyciągamy go. O, za taki kanał. Nataliewastaken. 100 tysięcy subów. Dziękuję za subskrybowanie naszego kanału vlogowego i na tym kanale niedługo będzie film z operacji twarzy, więc jak ktoś chce sobie zobaczyć i śledzić, to zapraszam. Będzie tam niedługo coraz więcej vlogów i zawiśnie w tamtym miejscu też, ale na razie nie ma przybitego gwoździa. GG widzowie, to wszystko dzięki wam, serduszko. No to tyle, jeżeli chodzi o wszystko, także dziękuję za to, że byliście. Zostawcie łapkę, jak oglądacie film i zapraszam na streamy. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.